Porozmawiajmy krótko i na temat e-commerce. Dzisiaj o porzuconych koszykach, a konkretnie o tym, co zrobić, żeby jak najwięcej z nich dotarło do kasy, czyli do etapu finalizacji płatności. Zaczynamy. Przede wszystkim powiedzmy sobie, dlaczego w ogóle rozmawiamy o porzuconych koszykach. Czyli o sytuacjach, w których ktoś odwiedził Twój sklep internetowy, przeglądał produkty, dodał je do koszyka, ale opuścił stronę przed finalizacją transakcji. Można przecież pomyśleć, normalna sprawa, to się zdarza, wydarzenia losowe, ktoś jakoś się rozproszył, a być może takie porzucone koszyki to sytuacja w zasadzie marginalna. Tak? Otóż nie. To znaczy tak, ludzie mają prawo się rozmyślić, a sytuacje losowe oczywiście się zdarzają, ale na pewno nie jest to zjawisko marginalne. Według najświeższych danych Baymard Institute aż 70% koszyków, do których na pewnym etapie dodano produkty, zostaje porzuconych. Przyjrzyjmy się troszkę bliżej tej statystyce. Jest często cytowana, ale dość rzadko głębiej analizowana. Co to właściwie znaczy, że średnio 70% koszyków zostaje porzucanych? Średnio ja i mój pies mamy po 3 nogi, a to przecież nieprawda. I to nie tylko dlatego, że ja nie mam psa. W Baymard Institute wzięli na warsztat aż 48 pochodzących z lat 2012-2022 raportów dotyczących różnych branż i firm. Stąd wzięło się rzeczone 70% porzuconych koszyków średnio. Warto jednak wiedzieć, że rozpiętość pomiędzy wartościami granicznymi była dosyć spora, od 55 do niemal 85%. Widzisz, do czego zmierzamy? Warto sprawdzić, jaki odsetek porzuconych koszyków ma miejsce w wypadku Twojego sklepu internetowego. Im wyższy, tym wyższe prawdopodobieństwo, że co najmniej jeden z obszarów user experience na stronie Twojego sklepu wymaga poprawy. Oczywiście po to, żeby zwiększyć przychody i zwiększyć sprzedaż. A jeśli zwiększanie przychodów i sprzedaży interesują Cię na poważnie, kliknij proszę subskrybuj na dole. Powinno pomóc. Dzięki. Okej, wiemy już, że warto zastanowić się nad porzuconymi koszykami. Ale zanim podejmiemy działania, które pomogą nam ograniczyć to niepożądane zjawisko i zwiększyć przychody naszego sklepu internetowego, warto zastanowić się, dlaczego właściwie koszyki są porzucane, jakie są przyczyny tej sytuacji. O to zapytamy specjalistkę, ekspertkę, która na co dzień pomaga sklepom internetowym w tym właśnie temacie.
Uproszczając, możemy podzielić przyczyny porzucania koszyków na dwie kategorie. W pierwszej kategorii znajdują się przyczyny leżące po stronie sklepu internetowego, czyli wszystkie czynniki, które komplikują proces zakupowy. Najprostszym przykładem jest długi czas ładowania się strony, ale klienci źle reagują również na brak preferowanej formy płatności, np. blikiem, czy nieprecyzyjne wyniki wyszukiwania. Prawdziwym killerem, jeżeli chodzi o konwersję, w przypadku klienta, który już dodał produkty do koszyka, są dodatkowe opłaty naliczane przy płatności lub zaskakująco wysoki koszt dostawy. Jeżeli klient poczuje, że sklep nie jest godny zaufania, ryzyko porzucenia koszyka bardzo wzrasta.
Jeśli podejrzewamy, że znacząca część porzuconych koszyków wynika z niedociągnięć w naszym procesie zakupowym, to rozwiązanie jest proste. Należy jak najszybciej zidentyfikować obszary wymagające poprawy i je zmodyfikować. Jak się za to zabrać? Najprościej zlecić temat wyspecjalizowanej agencji czy specjaliście User Experience, a potem wdrożyć zalecenia. Zanim jednak podziałasz w taki sposób, jest cała lista rzeczy, które możesz zrobić samodzielnie, sprawdzając bezproblemowość procesu zakupowego w Twoim sklepie internetowym. Przeanalizuj całą ścieżkę zakupową, tak na urządzeniach typu desktop, jak i mobilnych. Czy strona jest przejrzysta? Czy ładuje się szybko i bez problemów, również na mobile? Czy wyszukiwanie działa sprawnie i precyzyjnie? Czy wezwania do działania CTA i opisy produktowe są czytelne i widoczne? Czy język, jakim zwracasz się do kupującego, jest przyjazny i budzi zaufanie? Czasem proste rozwiązania są najlepsze. Może się okazać, że odpowiedzi na te najprostsze pytania dadzą Ci zaskakująco dużo. Oczywiście warto też słuchać klientów. Czytaj komentarze, sprawdzaj opinie, zachęcaj do kontaktu w wypadku problemu. To prawdziwa skarbnica wiedzy. Istnieją również narzędzia, które pomagają w diagnostyce takich miejsc starcia na podstronach Twojego sklepu. Pozwalają one na monitorowanie zachowań użytkowników i pokazują Ci, że na przykład ten button, o którym myślałeś, że jest tak bardzo widoczny i czytelny, wcale nie jest widoczny i czytelny, albo że użytkownicy czy kupujący klikają zupełnie nie tam, gdzie myślałeś. Popularne narzędzia tego typu to m.in. Hotjar czy Mouseflow. Sprawdź. Ale. Nasza specjalistka mówiła o dwóch umownych kategoriach, w jakie możemy ująć przyczyny porzucania koszyków przez konsumentów. Przyjrzyjmy się teraz drugiej z tych kategorii.
Druga kategoria powodów to ogólnie rzecz biorąc czynniki, na które nie mamy wpływu. Klient mógł się rozmyślić, mogło mu zabraknąć pieniędzy na koncie lub wydarzyło się coś, co odwróciło jego uwagę. Lub też po prostu odłożył dokończenie zakupów na później i już do tego nie wrócił. Faktycznie nie mamy wpływu na to, czy klient na przykład zapomni dokończyć zakupy. Możemy mu o nich przypomnieć, a nawet dodatkowo do nich zachęcić. W tym momencie do gry wchodzą automatyzacje marketingowe i rozpoczyna się właściwe ratowanie porzuconych koszyków.
Czy faktycznie takie proaktywne przypominanie klientom o niedokończonych zakupach ma sens i jest pożądane? Wypadałoby chyba zapytać samych klientów i właśnie to zrobiła Polska Izba Gospodarki Elektronicznej w swoim badaniu przeprowadzonym na ponad 1100 respondentów. Co się okazało? Aż 44% ankietowanych powiedziało, że chciałoby otrzymywać przypominajki o niedokończonych zakupach, a kolejne 25% nie wykluczyło takiej opcji. A przecież klient nasz pan. Chcemy zatem z całej masy tych prawie kupujących wyłonić jak największą część tych, którzy będą skłonni dokończyć zakupy w naszym sklepie internetowym. Oczywiście nie jest realne każdorazowo manualnie wysyłać SMS-a czy wiadomość mailową z przypominajką, gdy tylko ktoś porzuci koszyk w naszym sklepie. Należy zatem zautomatyzować ten proces przy użyciu narzędzia Marketing Automation, na przykład takiego jak edrone. Spójrzmy na listę działań, które możemy podjąć, aby ratować porzucone koszyki.
Zadbanie o aktywny koszyk, wysyłanie wiadomości mailowych z przypomnieniem o koszyku, optymalizacja wiadomości mailowych pod kątem tematu, treści i odstępów pomiędzy kolejnymi przypominajkami, zaoferowanie dodatkowej korzyści, wiadomości SMS z przypomnieniem o porzuconym koszyku, okienko pop-up wyświetlane użytkownikowi przed opuszczeniem sklepu, czy kampanie remarketingowe Google Ads i Meta Ads. Po pierwsze i najważniejsze. Użytkownicy często zachowują się w taki sposób, że traktują koszyk w sklepie internetowym jak podręczną listę zakupów albo jak koszyk w klasycznym sklepie. Umieszczają w nim produkty w drodze do kasy po to, żeby zapłacić w dogodnym momencie. Tym dogodnym momentem może być na przykład chwila, kiedy zachce im się wstać i iść po portfel, w którym znajduje się karta kredytowa. Wiadomości przypominajki. Za pomocą narzędzi Marketing Automation możesz zdecydować, jaką treść będzie miała taka wiadomość, a także po jakim czasie zostanie wysłana. Możesz również dołączyć do niej jakąś dodatkową korzyść. I tutaj trzeba się już troszkę zastanowić, bo w szczegółach tkwi być może nie diabeł, ale na pewno tajemnica konwersji. Temat wiadomości. Chwytliwy, kreatywny, nawiązujący do porzuconego koszyka w tonie lekko półnaglącym. Na przykład: nie martw się, nie ma kolejki do kasy, dokończ swoje zakupy. Pamiętaj o personalizacji. Użyj imienia klienta lub klientki, o ile tylko pozwala na to Twój tone of voice, czyli sposób, w jaki zwracasz się zwykle do klientów. Cześć Tomek, Twoje zakupy chcą już wyruszyć w drogę brzmi zdecydowanie lepiej niż przypomnienie o konieczności dokonania płatności. Treść takiej wiadomości powinna być atrakcyjna i zwięzła, a także wyróżniać się widocznym buttonem z CTA przenoszącym do koszyka. Idealnym pomysłem jest umieszczenie w szablonie wiadomości zdjęć produktów, które zostały uprzednio dodane do koszyka z podkreśleniem ich zalet, albo rekomendowanie podobnych produktów, być może w niższej cenie. Teraz najlepsze. W edrone, w zależności od danych kontaktowych, jakimi dysponujesz, możesz przypominać klientom o porzuconych koszykach za pomocą maili lub wiadomości tekstowych SMS. Zazwyczaj polecamy wysyłanie trzech przypominajek. Pierwszej po 2-3 godzinach od porzucenia koszyka, drugiej w ciągu 24 godzin i trzeciej po 2-3 dniach. Możesz jednak wysłać nawet 4 wiadomości. Co z dodatkowymi korzyściami? Jak wiadomo, jednym z najczęstszych powodów porzucania koszyka jest zimna konfrontacja z rzeczywistością, kiedy klient dodawał produkty, ale na stronie sprzedaży okazuje się, że łączna suma do zapłaty przewyższa jego chwilowe możliwości. W takiej sytuacji możemy spróbować zaradzić temu, oferując czy to bezpłatną dostawę, czy może rabat. Taką informację również umieszczamy w wiadomości przypominającej, mailowej lub SMS. Jeżeli dysponujesz numerami telefonów do klientów, a także posiadasz stosowne zgody marketingowe, możesz użyć narzędzia takiego jak edrone do wysyłania wiadomości SMS przypominających o porzuconym koszyku. Zaleta: open rate takich wiadomości jest niezwykle wysoki i sięga aż 98%. Kolejnym rozwiązaniem, które może pomóc powstrzymać klienta przed porzuceniem koszyka, zanim jeszcze opuści on nasz sklep internetowy, jest okienko pop-up, pojawiające się właśnie wtedy, kiedy próbuje on zamknąć okno przeglądarki.
Oczywiście należy tutaj złapać dobry balans pomiędzy pasją do sprzedaży, a także nieirytowaniem klienta. Warto zatem na takim okienku zakomunikować coś fajnego, nie tylko przypomnienie o dokończeniu zakupów, ale być może właśnie bezpłatną dostawę albo jakąś zniżkę. Do przemyślenia. Ważna uwaga. Cały czas rozmawiamy o dodatkowych korzyściach w kontekście porzuconych koszyków, a przecież warto pamiętać o tym, że jeżeli oferujesz darmową dostawę na dany produkt czy zniżkę od pewnego progu cenowego, to taka informacja powinna pojawić się jak najwcześniej w procesie zakupowym, na karcie produktu, u samej góry. Absolutnie nie czekamy, aż klient zacznie zastanawiać się, czy porzucić koszyk. Pewnie korzystasz z kampanii Google Ads czy Meta Ads i tutaj dobra wiadomość w kontekście porzuconych koszyków. W obydwu wymienionych narzędziach z łatwością wyodrębnisz i zdefiniujesz grupy osób, które dodawały produkty do koszyka albo chociażby wyświetlały jakieś produkty, a następnie możesz skierować do nich precyzyjnie dobraną komunikację, czy to oferując inne rekomendacje, czy proponując zniżkę, czy darmową dostawę, po to, żeby skłonić ich do dokończenia zakupów. Bardzo, bardzo skuteczne. Na koniec parę faktów z naszego podwórka. Ratowanie porzucanych koszyków jest najczęściej używanym przez klientów edrone scenariuszem automatyzacji marketingowej i wcale, ale to wcale nas to nie dziwi, bo po pierwsze klienci tego chcą, open rate wysyłanych wiadomości z przypominajkami często przekracza 40%, a po drugie to się po prostu opłaca. Skąd to wiemy? 7 czy 8 tysięcy złotych zysku na 1000 wysłanych wiadomości to wcale nie rzadkość w tym przypadku. Dlatego jeżeli jakimś cudem nie korzystasz jeszcze z ratowania porzucanych koszyków, na pewno trzeba zacząć. Więcej dobrych treści znajdziesz na blogu edrone. Link w opisie filmu. A jeżeli zechcesz sprawdzić system CRM i Marketing Automation, który nie tylko pozwala ratować porzucone koszyki, ale też zmienia sklepy online w maszyny do sprzedaży, umów bezpłatną prezentację. Link również w opisie. Powodzenia!